Dzień dobry, dzień dobry, kochani widzowie. W dzisiejszym odcinku BMW 645 z silnikiem N62. Proszę Państwa, samochód przyjechał z innego warsztatu, ponieważ klient zostawił samochód na uszczelnienie silnika. Leciały po prostu uszczelki pokryw zaworów. Po tej operacji panowie zapomnieli zrobić adaptację ustawienia silniczków Valvetronica. To po pierwsze. Po drugie, po tej naprawie wywaliło wanosy. Samochód kichał, prychał, źle pracował, wywalało zapłony. Więc auto zostało przyprowadzone do naszego warsztatu i było tu, powiem wam, tyle fakapów, że w głowie się nie mieści. W związku z tym zapraszam was do oglądania odcinka i na jazdę testową. Ale to chodzi, panie, ale to chodzi, dobra. Zmniejszymy. Pan już wie, ile kosztowało wszystko, bo parę złotych kosztowało.
Ale przyjął tak
Tak, no myślę, że się spodziewał, że to tanio nie będzie. Słuchajcie, kochani widzowie, może najpierw zaprosimy was do materiału z wczoraj, tak naprawdę, bo już tu mieliśmy na gorąco w emocjach, praktycznie rozkładaliśmy ręce, ale bam!
na gorąco w emocjach, nie? Był ten...
Pan Adrian wpadł. A wpadł dlaczego? Bo nie ma rutyny.
Tak, ale w ogóle to był taki ciąg przyczynowo-skutkowy, nie?
<laughs> Tak.
To nie było tak, że bach, nagle zauważyliśmy, nie? To było tak, że...
I to zostaliśmy po godzinach, bo nie dało nam to spokoju.
Tak.
Także zapraszam do oglądania teraz materiału, co tutaj się wydarzyło. No słuchajcie, jeszcze przed urlopem walczymy. Tam Norbercik przy swoim aucie, a my z Adrianem przy aucie klienta.
Nie ma miękkiej gry.
Powiedz, Adrian, jaką jeszcze znajdźkę znalazłeś, oprócz tego, że był rozrząd przestawiony?
Znaczy, ogólnie zamysł na ten samochód był dobry, zacznijmy od tego, bo ja sobie zacząłem sprawdzać przejścia od wanosów, od wtyczek, od elektrozaworów do sterownika silnika, ale nie pomyślałem o tym, żeby sprawdzić przejścia z czujników wałków, ale wracając do znajdziek, to tak, dwie wtyczki od elektrozaworów urwane po przewodziku, oczywiście zaizolowane przez mechanika wcześniej, żeby nie było widać. Następna znajdźka, wtyczka od czujnika, jak już się okazuje, wydechowego, <laughs> również była machnięta. W sensie też miała przewodzik urwany, zresztą jest zarobione.
Tak jest. No i teraz już nie wywala Vanosa, ale jeden Vanos nie chodzi.
I teraz tak.
I słuchajcie, numer jest taki, że ktoś, bo to się w ogóle, słuchajcie, stało po wymianie pokryw zaworów. Ktoś uszczelniał tutaj zawory, te pokrywy zaworów i to się zdało.
My myśleliśmy, że to się stało, bo ponieważ ktoś nie zrobił ustawienia silniczków Valvetronica i wtedy też się potrafi przestawić, jeżeli się tego nie zrobi. Nie zawsze, ale potrafi się zrobić. No i przestawiony wałek był. No i słuchajcie, numer jest taki, kolejna znajdźka, ostatnia mam nadzieję, to jest czujnik wałka ssącego, a był włożony tam, gdzie powinien być czujnik wałka wydechowego. Także teraz zamieniamy.
A jeszcze był przestawiony rozrząd. O czym nie...
Tak, no to już mówiłem, już mówiłem, już mówiłem.
Tak.
Także słuchajcie, walczymy dalej, tak żeby przed urlopem jeszcze samochód oddać i teraz Adrian tu przekręca te czujniki, a z tej strony jest wszystko dobrze. Bo właśnie chcieliśmy zamienić czujnik i się okazało, że tutaj, o zobaczcie sobie, tu jest dobrze.
Dobrze, że jest fałka, nie? Że można podejrzeć z drugiej strony.
Znaczy no podejrzeć, wszedłem jeszcze w schematy, bo chciałem zamówić na wszelki wypadek czujnik.
Tematy. Ten czujnik.
I ja mówię, jak to, zobacz Adrian.
Tak.
<laughs> Czujnik ssący włożony tam, gdzie powinien być wydech. I one się różnią czujnikami, czyli system myślał,
Tak, temu przestawiał ten wydech, nie?
że jest wpięty, znaczy system odczytywał tam, gdzie jest ssący, odczytywał wydech i odwrotnie.
W sumie tyle się pozwolę sobie, panie Adamie, gadać.
Tak, działaj, ty gadaj, bo tak.
Bo ja w ogóle Patka to się wczoraj...
Bo ty jesteś cały w emocjach przez to, no.
Tak, Patka to jak przyjechałem do domu, to Patka się śmiała, że ona mnie nie musi chwalić i mnie komplementować, bo ja w taki samozachwyt popadłem wczoraj, że po prostu tylu komplementów to ja w życiu od siebie nie usłyszałem, nie? No i ciężko w sumie zebrać myśli i zacząć od początku jakoś składnie, bo tyle się działo przy tym silniku, że to się nie mieści w głowie, nie?
Dobra, to ja może opowiem, jak to było, że czemu się pan do nas umówił.
Tak.
Tak, o, dzięki. Tak, tu i tak świateł nie ma, bo pan jeszcze musi moduły naprawić. A pan nam pokazał, że światło. Dobra, słuchajcie, pan, bo pan pracuje, mieszka w Holandii, przyjeżdża na wakacje i jak przyjeżdża na wakacje, to co roku nas odwiedza, bo zawsze coś, ale w zeszłym roku nie byliśmy w stanie panu pomóc, bo miał potworne wycieki z uszczelek pokryw zaworów, więc odstawił do jakiegoś warsztatu. Zrobili mu to i panie Adamie, ratuj, bo po prostu ten samochód ledwo pracuje po wymianie tych uszczelek po pokrywach zaworów. Ja się pytam, czy były, bo rozmawiałem tam z tym mechanikiem. Nie robiliśmy ustawienia Valvetronica. Ja mówię, no to nie, no to błąd, dobra. Zrobiliśmy ustawienie, nic to nie dało. A właśnie często się zdarza, że jak się tego nie ustawi, to się przestawia.
To się przestawia,
Ale ja nie wiem czemu Vanos, jak to nie ma w ogóle nic wspólnego, ale tak się zdarza i koniec. To wiem z doświadczenia. I ja też nie jestem takim badaczem, żeby dociekać dlaczego, po co i ten. Dla mnie, ja nie jestem aż takim badaczem, żeby to do tego dociekać.
ale zdarza się, nie?
Po prostu tak.
No bo dwa osobne systemy, ja nawet powiedziałem zresztą przy panu, nie? Że dwa osobne systemy, że nie ma jakiegoś tam połączenia, ale...
Tak. Ale dobra, nie? I słuchajcie, no nie byliśmy panu w stanie pomóc, bo pan przyjeżdża na wakacje, jak my mamy urlop zawsze. To tak się zazębia. I tak co roku jest, co roku ten sam problem, nie?
Dodatkowo jeszcze tutaj, tu była wcześniej skrzynia biegów SMG, ale ona się rozleciała i pan zdecydował się zrobić swapa, więc jest włożony manual sześciobiegowy i jeszcze bardzo głośno chodziła skrzynia biegów. Nie byliśmy w stanie pomóc, mogliśmy na tyle, że włożyliśmy nowe elektrozawory, bo być może, mówię, może elektrozawory to na szybko możemy wymienić, to nic nie dało. Wypiąłem jeden elektrozawór, żeby chodził w trybie awaryjnym, żeby pan mógł dojechać. Pan dojechał, ale się okazało, że jednak ten samochód nie miał tyle mocy, więc odstawił go do garażu i czekał na termin za rok. No i przyszedł termin i nam 3 tygodnie przed urlopem odstawił, czy 2 tygodnie przed urlopem? 2 tygodnie przed urlopem.
Dwa.
Ale doszło w dużo jeszcze więcej rzeczy. Pękły przewody od Active Steering, czyli przewody jeszcze. Czyli najpierw zrobiliśmy przewody. Później Norbercik zdjął skrzynię biegów. Okazało się, że ten, kto robił swapa, założył używane koło masowe, które się rozleciało w pył. Założyliśmy wszystko nowe, skrzynia, petarda. Wszystko chodzi tak jak trzeba. No dobra, ale byliśmy umówieni generalnie na wanosy.
No właśnie.
Więc te wanosy zostawiliśmy na koniec. Zajęliśmy się rzeczami innymi, bo Adrian też w tym czasie robił coś innego, a chciałem, żeby to Adrian robił. No i tyle. No i wjechaliśmy na te wanosy. I ty teraz możesz poopowiadać.
I się zaczęło.
I się zaczęło.
<laughs> Mieliśmy już takie, w sensie było takie doświadczenie, jak tu pracuję z te 2 lata już powiedzmy, że jak jest błąd Vanosa, to niekoniecznie musi być to mechaniczny błąd.
I się zaczęło.
Więc wziąłem miernik w rękę i zacząłem robić pomiary elektrozaworów po prostu, żeby sprawdzić, czy na przykład wtyczki nie są zamienione, czy wiązka nie jest, bo tutaj gaz jest założony, to też trzeba zaznaczyć, więc ta wiązka jest trochę pocięta. Zacząłem sprawdzać przejścia, no ale przejścia były. No więc jak przejścia są, to rwiemy kawałek prostej drogi, tak tutaj ładnie jedzie, no.
Zobacz. A to jest czwarty bieg. Tu ja w ogóle
Ależ ładnie wstała od dołu.
nie chcę też za bardzo jeździć, bo są hamulce po prostu przez to zastałe i powiem ci, to hamowanie jest słabe, nie?
Tak. No właśnie, i wracając, sprawdziłem elektrozawory i tutaj mam do siebie o to żal, bo nie sprawdziłem czujników wałków, ale to jest to doświadczenie, nie?
Tak.
Które się nabieram.
Nabywa.
No więc wymieniliśmy jednostki sterujące, okazało się, zdjęliśmy pokrywy, to też nie...
Znaczy nie, i okazało się, że jest przestawiony rozrząd.
Przestawiony rozrząd, tak. I byliśmy pewni, że po prostu przyciął się Vanos, czy coś w tym stylu, ten rozrząd przestawiło. W ogóle rozrząd był poskładany na znaki, na markerki jakieś, w ogóle
Bo się okazało, że tu kiedyś był remont silnika robiony.
remont silnika robiony.
Zobacz, trzeci bieg.
No i ależ ładnie to jedzie.
Pokażę ci jeszcze fajne miejsce, o którym ci mówiłem. W międzyczasie, słuchajcie, to tak jest.
A, ten tunelik. A wygadałem, kurde.
A dobra, a to co? No to otworzymy szyby i usłyszycie fajny dźwięk.
Wygadałem. Będzie słychać. No i co, ustawiliśmy rozrząd, wymieniłem jednostki, złożyliśmy to do kupy, odpalone.
Dupa.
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 <laughs> Dupa dalej wywala. Było trochę lepiej.
Było trochę lepiej, tak.
Było trochę lepiej, nie? No i co? I brak pomysłu, więc co? Wracamy do pana oryginalnych jednostek sterujących i przy okazji sprawdzamy wszystko to, co możliwe.
Czy nie przestawił się rozrząd? O.
Tak. No i co? I to zresztą Kamil przy tym był, przy zdejmowaniu elektrozaworów, bo też je podmienialiśmy, te elektrozawory po tej pierwszej wymianie. Urwały się wtyczki od tych elektrozaworów.
Ale urwały, no to na włosku się trzyma.
Na włosku się trzymało, nie? Więc... Kurde. Fajna jest. Manualna skrzynia robi robotę.
Tak. Upalara.
Tak, więc raz, przestawiony rozrząd, dwa, pourywane przewody od elektrozaworów, pomimo że były przejścia, to one trzymały się na włosku i zwierały się przy wtyczce, nie?
Tak. Tak, tak, tak. Ale to też wyszło z diagnostyki u Kamila.
Tak.
Bo wyszło, że jest nie właśnie, to wyszło w diagnostyce, tak.
Tak. Tak, więc to już było wyeliminowane, więc już radość, bo może zadziała, bo te elektrozawory bla, bla, bla. No ale dalej złożone, ustawione, dalej nie działa. No i weszliśmy w A, faktycznie.
Tu jest, ale cofniemy się, żeby otworzyć szyby, żebyście usłyszeli, jak brzmi motor, żeby się trochę rozpędzić.
Ale znajdźka.
Znajdźka, dokładnie.
No i co? W skrócie. Podpięliśmy komputer, sprawdziliśmy. Chodzi wydechowy zamiast ssącego. I pomysł padł taki, to już było po godzinach właśnie wczoraj, do prezesa mówię, panie Adamie, trzeba zamówić czujnik wałka, nie? Trzeba <laughs> zamówić czujnik wałka. Prezes poszedł do schematu.
Na schematy i się okazało, znaczy okazało, ja pamiętałem, że taka jest różnica. Ja wiedziałem, że jeden czujnik jest na przewodzie, a drugi jest taki jak w N42 na wtyczkę.
Tak. I że dwa są takie same i dwa są takie same, nie?
I patrzymy, ssący jest na tym i Adrian mówi, ale tam, gdzie jest ssący, jest czujnik wydechowy.
Ja idę zobaczę. Tak, idę zobaczę i nagle <gasps> zamienione czujniki.
Ktoś zdjął, słuchajcie, pokrywę. A, zdjął, prawdopodobnie zdjął czujniki do zdjęcia pokrywy, bo jest łatwiej pokrywę wyjąć.
Pokrywy.
I da się włożyć czujnik po prostu. One tak samo wyglądają, tylko jeden jest na wtyczce, a drugi ma przewód z wtyczką.
Tak.
Taka jest różnica.
To, co jest w pokrywie, jest takie samo, ma taką samą średnicę i długość, a to, co wystaje nad pokrywą.
Zresztą widzieliście w materiale, no.
Tak.
I po prostu sterownik, a wpadliśmy też na to między innymi dlatego, że silnik już nie wyrzucał błędu, a właśnie, nie wyrzucał błędu Vanosa, ale jeden Vanos był w trybie awaryjnym, a drugi Vanos, który chodził?
Tak. Wydechowy powinien chodzić na 120 stopniach, a chodził na 110, tak jak ssący powinien, nie?
Tak. Tak.
Czyli chodziły odwrotnie, nie?
Tak. I po prostu jak weszliśmy w schematy, Adrian wpadł na ten właśnie pomysł, że ktoś zamienił. I słuchajcie, wczoraj zamieniliśmy to, co widzieliście w materiale.
Petarda, czyli ile było fuck-upów? Przestawiony rozrząd, znaczy tak, nieustawione silniczki, przestawiony <laughs> rozrząd, urwane kable od dwóch czujników i jednego elektrozaworu i zamienione te.
Tak.
4 fuck-upy przez jakiś tam warsztat. Ja powiem tak, ja nie mam nic do tego warsztatu, tylko chodzi o to, jak my robimy tak, że jak coś składamy i coś jest nie tak, to wracamy do tego tematu z powrotem, bo nie ma takiej możliwości, to się rzadko składa, że coś innego. No po prostu.
Znaczy mega doświadczenie teraz tutaj na tym przykładzie, nie?
Mega doświadczenie, tak. Na tym przykładzie. No.
Bo jak kiedyś coś przyjedzie do nas z podobnym problemem, to tylko zajrzymy w czujniki wałków i będzie wiadomo, nie?
Tak, tak jest. Chwila teraz dla Was i dla nas. Otwieramy szyby. Otwieramy szyby, nic nie mówimy, nie? Nic nie mówimy, bo jedziemy przez taki mały tunelik, żebyście usłyszeli, jak brzmi wydech, proszę Państwa. Jak, proszę Pana?
Trochę wyzywałem ten <laughs> samochód, muszę przyznać, ale fajny jest.
Fajny, nie? Może tam se staniemy, jeszcze przegazujemy właśnie w tym, nie?
Tak. My już się nagadaliśmy, niech teraz samochód pogada.
Tak jest, tak jest. I co, fajne miejsce?
Tak. Ale tak blisko, nie?
Dobra, staniemy tutaj, posłuchacie sobie wydechu. Podobało się? Nam się podobało. O, jeszcze tu trzeba inicjalizację zrobić.
Mhm. To ja ten.
To tak wiesz, nie, musisz
Tak, po kawałeczku.
musisz po kawałeczku. No dobra, słuchajcie, no tym akcentem kończymy odcinek, wracamy do warsztatu. Dla nas to jest taka podwójna radość, ponieważ od jutra już mamy zamknięty warsztat, jedziemy na urlop i cieszymy się, że udało się ten samochód skończyć. Mi się wydaje, że on 3 tygodnie u nas był, bo myśmy tutaj, on tydzień stał, bo nie było kiedy wjechać na te Vanosy, szczerze.
Postał trochę. Tak.
Także tak. Napiszcie w komentarzach, czy mieliście podobne doświadczenia. Ja takich doświadczeń zamiany wtyczek, zamiany czujników miałem dużo. Tutaj na to nie wpadłem, ponieważ tym stricte zajmował się Adrian. Ja też miałem inne rzeczy na głowie i doglądałem tego po prostu od czasu do czasu. Ja jestem dumny z Adriana, że doszedł do tego, bo to jest też po prostu doświadczenie, nie? I dzięki temu, że nie ma rutyny jeszcze, a jak będzie miał, to będzie musiał uważać na to.
Jeszcze.
<laughs>
<laughs> Znaczy pewnie i tak ktoś tam napisze, że wymieniacze i nie posprawdzaliśmy, ale to niech piszą, niech piszą, no.
No ale wymieniacze, no słuchajcie, naprawa samochodów polega na wymienianiu części, no i tyle.
Na wymianie części.
Także słuchajcie, my lecimy na urlop, a wam życzymy wszystkiego dobrego. Cześć!